Złapałem ich. Miałem floty z każdej strony, więc któraś musiała złapać. I okazało się, że Amerykanie uciekli oczywiście na północ, więc moja północna flota ich przejęła. I w tym momencie sytuacja się odwróciła, bo to ja mam dwa lotniskowce, a oni mają jeden. Co prawda mój lotniskowiec, ten drugi, to jest lekki, który ma dużo mniejszy zasięg, mniej samolotów. Znaczy dużo mniejszy, tam 20 km mniejszy zasięg, więc nie jest to problem. W każdym razie bitwa się dzieje na dystansie 127 km, to znaczy, że mogą wziąć udział w niej oba moje lotniskowce, a oprócz tego mam jeszcze dwa battleshipy, z tego jeden naprawdę konkretny, czyli pancerniki. No oni mają co prawda tych pancerników 4. Ja mam jeszcze dodatkowo jeden lotniskowiec ten eskortowy. Oni mają dwa lotniskowce eskortowe, więc tutaj akurat jest słabo. No ale zobaczmy, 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 co z tego będzie. W tym momencie raczej sytuacja jest na moją korzyść. I oczywiście kolejna flota płynie już, no tylko że na pewno nie zdąży dopłynąć, bo bitwy jednak się dzieją szybko. O, hu, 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 hu. No to widzimy, że moje obydwa lotniskowce, tutaj jest taki symbol kółka z dwoma strzałkami, to znaczy, że działa są namierzone i strzelają, czyli w tym przypadku samoloty. No i jeden i drugi biorą udział, jesteśmy na 124 km, obydwa biorą udział, więc ich Lexington już niestety, znaczy niestety bardzo dobrze, już dosyć kiepsko wszędzie. A oni atakują mojego Yamashiro BB4 czwartej generacji. No więc, a ja też atakowałem i West Virginia, ich najnowszego pancernika. No tu jakaś kolejna flota. A, nie, nie, to ta sama flota, tylko jeszcze moje bombowce przyleciały. Mam wszystkie morza są patrolowane przez moje bombowce morskie. Robią naprawdę sieczkę. Nie, ciężko im kogoś zatopić, ale przynajmniej ich floty zatrzymują i uszkadzają. No dobra, no to na razie oni stracili tak naprawdę ich statek. Aha, to koniec. Jest wyłączony z walki. Too deorganized and demoralized. Jest zdezorganizowany i zdemoralizowany. Zostało im 2 razy 7 samolotów. Więc można powiedzieć bye bye. No właśnie, i teraz ich w momencie, kiedy oni nie mają lotniskowca, przynajmniej jest wyłączony z walki, to ich dowódca chciałby walczyć na dystansie 33 km, co mnie nie do końca urządza i on ma lepszego skilla, czyli bitwa w ramach będzie się coraz bardziej przybliżać. Aczkolwiek nie wiem, czy zdąży się przybliżyć na tyle. No właśnie, bitwa się skończyła. Skończyła się bez konkretnego wyniku, aczkolwiek stracili praktycznie wszystkie samoloty.
No i ja też miałem niewielkie straty. Więc teraz widzimy, że Amerykanie się wycofują zdecydowanie w tą stronę, więc ja też muszę w tą stronę, będę ich po prostu gonił do skutku. Praktycznie no, uszkodzili Yamashiro mi uszkodzili, no ale atakowanie kogokolwiek innego niż lotniskowce no nie ma sensu. No generalnie tak jest ustawione, że komputer, znaczy po prostu w bitwach zawsze jest tak, że samoloty i statki wybierają cele najbardziej wartościowe, a najbardziej wartościowymi celami wiadomo, że są lotniskowce i pancerniki. I często jest tak, że jak jest wyrównana siła lotniskowców, to obrywają pancerniki, które są w drugiej linii, znaczy powinny być z tyłu, ale według tego schematu walki one są z przodu, za lotniskowcami, no i dostają, więc oberwał Yamashiro, no jakby nie jest to wielki problem, szczególnie, że bardzo mało go uszkodzono. Może i bitwa morska zakończyła się bez wyniku, bez konkluzji, to w tym samym czasie moje bombowce dalej działały, dalej atakowały ich statek i właśnie widzę, że w wyniku tych ataków zatopili USS Lexingtona. Tam go dużo go nie zostało, no ale zbombardowali, zatopili Lexingtona. Jestem w szoku. No, moja wspaniała flota, moja flotylla coś tam podziałała, ale nie zatopiła, a teraz bombowiec przyleciał, bamba, parę bombek i po lotniskowcu. Więc tyle było ich, znaczy ich armada jeszcze się nie skończyła, ale w momencie, kiedy flota może mieć 1000 pancerników, ale jak nie ma jednego lotniskowca, no to zanim te pancerniki dopłyną te 150 km, to nawet czasami 180, zanim dopłyną na odległość strzału, czyli w ich przypadku około 30 km, no to już większość z nich będzie zatopiona. Więc bez lotniskowca, flota bez obstawy lotniskowców nie ma sensu. Dlatego wszystkie moje 5 flot są dowodzone przez lotniskowiec, są prowadzone przez lotniskowiec, bo to jest jedyny sposób, żeby mieć jakiekolwiek bezpieczeństwo. Tak jak było widać w poprzedniej walce. Oni mieli dwa lotniskowce, ja miałem jeden, ale to wystarczyło, żebym nie przegrał z Kretesem, tak? Tak naprawdę oni przegrali, bo była na dużym dystansie, jeden ich lotniskowiec nie brał udziału. Dopiero jak pierwszy został wyeliminowany, to drugi łączył się do walki i dalej była wyrównana potyczka. I dzięki temu, bo gdyby nie to, to cały czas obrywałyby moje pancerniki z ich samolotów. A tak te samoloty się potyczkowały między sobą, lotniskowce między sobą, a reszta floty no, nic nie robiła, tak można powiedzieć, ale przynajmniej traciła, bo normalnie wcześniej, jeżeli w poprzednich walkach, jak grałem Niemcami, i nie miałem lotniskowca, no to po prostu wszystkie moje pancerniki, Schleswigi, Holsteiny, czy tam te Bismarcki, czy cokolwiek, po prostu bach, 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 bombki spadały i topiły się, zanim dopłynęły na odległość, że mogły same zacząć strzelać do ich statków, więc lotniskowiec to jest krytyczna rzecz. Dlatego zleciłem budowę dwóch kolejnych. No i się okazało przy okazji, że to CV5, czyli piątej generacji lotniskowce, to jest model z 41 roku bodajże. Nie, z 40 roku, tak? Z 40 roku to jest CV5, czyli Amerykanie zbudowali CV5, model 40, więc to normalne, że mają już takie lotniskowce. Ja już też je mam opracowane, ale ja chciałem budować od razu CV6, czyli wzór 43 roku, ale na razie moja nauka jest bardzo zajęta, a teraz priorytetem jest walka lądowa i ewentualnie samoloty.